Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie na moim kanale. Przyszedł czas na marcowych ulubieńców. Zapraszam. Na samym początku chciałabym serdecznie podziękować za wszystkie życzenia rychłego powrotu do zdrowia i te z YouTube'a, i te z Instagrama. Dziękuję serdecznie, jak widzicie, to czy może bardziej słyszycie, no jeszcze nie, nie jestem zdrowa. <laughs> Najbardziej irytuje mnie chyba to, że ten proces jest taki powolny, że od momentu, w którym skonsultowałam się z lekarzem, zaczęłam brać leki, że minęło już kilka dni i chociaż czuję się lepiej, to jednak nie jestem jeszcze zdrowa. Ja myślałam, że wiecie, dwa dni i stanę na nogi i już będę śmigać i robić wszystko to, co miałam zaplanowane, to, co chciałam, a do tej pory nie mam siły i nie mogę spać i wszystko jest tutaj zapchane i jeszcze to pewnie troszkę potrwa, będziecie musieli pomęczyć się troszkę z tym moim dziwnym głosem i zapchanym nosem, ale nic to, jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać Wam moich marcowych ulubieńców. Będzie kolorówka, ale będzie też troszeczkę pielęgnacji. No co już, pomarudziłam troszkę, zaczynamy. I zacznę od pielęgnacji, od kosmetyku do demakijażu, od czegoś, co pewnie już znacie. Ja w gruncie rzeczy już w lutym mogłam wsadzić albo przedstawić ten kosmetyk w ulubieńcach. Nie wiem, dlaczego tak się nie stało, ale on jak najbardziej zasługuje na to miano. To jest, moi drodzy, Anti Irritate, emoliencyjne masełko oczyszczające firmy Bandi. Ja już tutaj szturchnęłam mikrofon. No i zużycie jest znaczne i nie wykluczam kupienia kolejnego opakowania, <clears throat> bo ja bardzo doceniam, że ten kosmetyk można wyjąć z tej wielkiej puchy i włożyć w jakieś małe opakowanie, zabrać ze sobą na weekend czy nawet na tydzień gdzieś poza miastem. Z olejkami raczej nie kombinuję. To jest kosmetyk, który pięknie rozpuszcza makijaż, chociaż nie wiem, jak sobie radzi z wodoodporną maskarą, bo takowej nie posiadam, ale nawet brokaty, wiecie, kilka warstw takiego konkre- takiej konkretnej tapetki. Pięknie się to wszystko rozpuszcza i można sobie ten kosmetyk razem z tym rozpuszczonym makijażem usunąć z twarzy wodą. Co prawda on się nie pieni, ale pięknie samą wodą się zmywa, nie pozostawiając przy tym tłustego filmu. Ja co prawda później i tak myję buzię żelem do mycia twarzy, bo mam cerę mieszaną i przyznam szczerze, że trochę boję się ryzykować. Wolę jednak zrobić dwuetapowe oczyszczanie i mieć pewność yy, gdzieś tam z tyłu głowy, że zrobiłam wszystko, żeby dogłębnie doczyścić te moje pory. Ale tak jak powiedziałam, wynika to raczej z takiego mojego prewencyjnego działania, bo nie zauważyłam, żeby po zmyciu tego kosmetyku z twarzy gdzieś pozostały jakieś resztki właśnie makijażu czy tego kosmetyku. On nie pozostawia filmu, to chyba już powiedziałam, a może i nie. Fantastyczny, fantastyczny jest. Ta jego konsystencja jest bardzo interesująca, bo on jest tłusty i treściwy, pięknie się rozprowadza, ale wydaje się być puszysty, przy czym nie ma takiej typowej musowej konsystencji. Nie ma zapachu też.
Bardzo, bardzo fajny i myślę, że spokojnie sięgnę po drugie opakowanie. Ja lubię olejki do demakijażu, ale fakt, że mogę sobie to wyjąć z tej puchy, tak jak powiedziałam, i włożyć do mniejszego opakowania, z olejkami nie eksperymentuję, bo jednak nawet jak raz na dziesięć razy mi się ten olejek wyleje, to jest to o, jeden, o ten jeden raz za dużo. Nie lubię później doczyszczać kosmetyczki z tych tłustych kosmetyków. Ta konsystencja wyklucza takie problemy i jest świetna w tym, co robi. Zdecydowany ulubieniec. Chcę Wam pokazać jeszcze jeden kosmetyk do pielęgnacji twarzy i to będzie taka kontynuacja lutowych ulubieńców, w których pokazywałam Wam krem na dzień od Bielendy, ta taka żółta seria Barrier Renew, ona się chyba nazywa, z ceramidami. Tamten krem ma S P F trzydzieści, perełka, ja go właśnie wykańczam. Zostały mi może dwie, trzy pompeczki, tak szacuję. I mówiłam już wtedy, że kupiłam sobie też krem na noc, ale ja zawsze jak wprowadzam nowe kosmetyki, to jednak daję sobie tak dwa, trzy tygodnie, co najmniej tydzień przerwy, nie wprowadzam ich jednocześnie, no, żeby ob-, żeby obserwować moją cerę. No i jakoś tak wypadło, że na początku marca zaczęłam używać też tego kremu na noc z ceramidami. To jest intensywnie odżywczy krem na noc z ceramidami. Moi drodzy, ta sama seria, żółte opakowanie. Ja wiem, że mnóstwo youtuberów ma teraz współpracę z marką Bielenda i właśnie promują tę, tą serię. Ja nie mam współpracy z tą marką. Wszystkie te kosmetyki kupiłam sama, zanim to jeszcze stało się modne. I powiem Wam, że rzeczywiście są tak dobre, jak wszyscy twierdzą. Fenomenalny jest ten krem. Ceramidy odbudowują barierę ochronną naszej skóry, z racji tego, że ja często ten mój naskórek złuszczam, wiecie, peelingi kwasowe, retinol, często ją oczyszczam, jakieś maseczki właśnie głęboko oczyszczające pory. I słuchajcie, nałożenie tego na noc, taki plaster miodu na buzię, natychmiastowe ukojenie. Tu jest ym, znowu bogato, treściwie, ale nie tłusto, nie bez przesady. Bardzo udana seria, do tego stopnia, że ten krem już jest drugie opakowanie zakupione, chociaż tutaj chyba nawet jeszcze połowy nie zużyłam. Chcę mieć go w zapasie i sięgnęłam jeszcze po serum z tej serii, też z ceramidami. Takie mleczne, jeszcze mm, za wcześnie, żeby recenzję go podawać, ale kusi mnie jeszcze ten krem pod oczy. Ma dużo pozytywnych opinii, zastanawiam się, czy nie zdradzić dla niego mojego kremu od Paula's Choice. No to, zarówno to, krem na noc, jak i krem na dzień, fenomenalny i serdecznie Wam polecam. W pielęgnacji to by było w ulubieńcach tyle, moi drodzy. Kolorówka. I tutaj, jak to zwykle w ulubieńcach bywa, będzie mieszanina starowinek, które pojawiły się w kosmetyczce miesiąca, ale też nowości, które sobie jeszcze od tamtego czasu zakupiłam, przetestowałam i których nie mogę przestać używać, nie mogę ich odłożyć. Zaczniemy od starowinki, od czegoś, co mam dzisiaj na twarzy, moi drodzy. Ja w miesiącu marcu Testowałam dużo podkładów. Już nawet nie mówię o tym Narsie, którego recenzję ostatnio wrzuciłam na kanał. Testuję kilka też drogeryjnych nowości, właściwie testowałam. Yy, przygotowuję dla Was filmik, niedługo się pojawi na, na, na ekranie, <laughs> na kanale. Ale poza testami, kiedy chciałam sobie zrobić makijaż i po prostu się w nim dobrze czuć i mieć pewność, że wszystko będzie ładnie przez cały dzień wyglądać, moi drodzy, to cudeńko, to jest e, rimmel Lasting Matte Full Coverage Mattifying Foundation. Czy on ma takie pełne krycie? Nie bardzo. No, można go tam dobudować, można nałożyć go sporo i rzeczywiście to krycie będzie całkiem niezłe. Ja lubię nakładać jego niewielką ilość i wtedy ta moja skóra prześwituje. No oczywiście po bokach świeci się baza Charlotte Tilbury, którą zwykle nakładam w tym rejonie, taki, taka literka C. No i z racji tego, że kładę później niewiele tego kosmetyku na tą bazę, to ona tak fajnie przebija, jest takie glow, ale jest wyrównany. Wyrównany jest koloryt, jest mat, ale nie taki cement. Nie wysusza mnie ten kosmetyk. Pięknie się nosi cały dzień. Ja go nawet nie muszę poprawiać gdzieś tam w środku dnia, zbierać sebum ani nic. Od rana do wieczora chodzę, wszystko ładnie leży. Wiem, że sporo osób narzeka, że on właśnie jest taki no, ciężki, matowy, wysuszający. Dla mnie on nie jest ani ciężki, bo ma taką musową, napompowaną pęcherzykami powietrza konsystencję. Dzięki temu też pewnie bardzo łatwo jest niewielką ilość tego produktu fajnie rozprowadzić po twarzy. On nie oksyduje, co dosyć często się zdarza w moim przypadku, jeśli chodzi o podkłady drogeryjne. Tu nie ma tego problemu. <sighs> Bardzo go lubię. On jest moim zdaniem zamiennikiem podkładu od Tarte, tego Amazonian Clay, Clay twelve Hour Foundation. Oba mają też taką formułę puszystą, musową. Bardzo podobne wykończenie. Ja sobie go wyciągnęłam do kosmetyczki marca i chyba w każdym filmiku go miałam. No może oprócz tego, gdzie recenzję podkładu od NARS dla Was kręciłam. Bardzo solidna rzecz. Nowością, która mam nadzieję, że pojawi się w drogeriach w ogólnej sprzedaży. Ja swoją sztukę kupiłam na chyba na Notino, na pewno w jakiejś drogerii internetowej. To jest, moi drodzy, wielofunkcyjny kosmetyk, bo to jest i baza, i krem B B, i korektor, i puder w jednym. To jest Perfector cztery w jednym od Maybelline, to jest Whipped Matte Makeup. Kosmetyk bardzo interesujący. Może najpierw formuła, bardzo podobna do tej, o której przed chwilą mówiłam, jeśli chodzi o podkład od Rimmel. Też jest mus, też jest mnóstwo pęcherzyków powietrza, jest jeszcze lżej, powiedziałabym. Tu jest kolorek. Ja mam odcień zero jeden Light. Ja wiem, że on wyszedł, ten kosmetyk, chyba w pięciu, jak nie W siedmiu odcieniach, z tym, że u nas w Polsce widziałam trzy albo cztery, te najjaśniejsze. I jak ja go wyciągam na dłoń, to to zero jeden Light jest dosyć ciemne, ale kiedy go mm, rozprowadzę po twarzy, założyłam na dużo. <laughs> No jak jest za dużo, ale nie, w kamerze chyba nawet też jest ok. Ten ciemny odcień znika, bardzo ładnie dopasowuje się do twarzy, stapia się z nią. To jest kosmetyk, który ma bardzo niewielkie krycie. Ja bym powiedziała, że to jest taka moja skóra, taki efekt mojej skóry, ale lepszej. To jest coś, po co ja sięgam, kiedy nie chce mi się malować, ale chcę wyglądać troszeczkę lepiej. On ładnie rozmywa pory, wyrównuje troszeczkę ten koloryt, sprawia, że ta skóra wydaje się być mm, taka zdrowsza, yy, matuje, więc to nie będzie dla wszystkich. Przy czym ja nie czuję wysuszenia. No ale ja mam cerę mieszaną, przetłuszczam się w strefie T. Kosmetyk, który najładniej wygląda nałożony palcami jednak. Ja go wcieram tak jak krem B B, rozprowadzam sobie po twarzy i go zostawiam. Nie czuję potrzeby przypudro-, przypudrowywania, bo on zastyga do matu właśnie, ale nie wchodzi w zmarszczki, nie wysusza. Przez cały dzień ładnie na tej twarzy leży. Można nakłaść na niego inne kosmetyki, z tym, że nie podkłady. Ja bym tutaj nie traktowała tego kosmetyku jako primer matujący, bo nieładnie na nim podkłady inne leżą. Natomiast sam jako bardzo delikatnie kryjący podkład, wiecie, troszeczkę bronzera, czy rozświetlacza, czy nawet różu, bardzo ładnie na nim wszystkie i kremowe, i pudrowe kosmetyki leżą i noszą się. Nie czuję potrzeby poprawiania go w ciągu dnia. Oczywiście po kilku godzinach przepuszczę naturalne moje oleje, ale to wygląda bardzo naturalnie, nie ciastkuje się, nie oksyduje. Świetna rzecz. Dla mojej cery mieszanej cudo. Można go też, wiecie, przyciągnąć pod oczy jak korektor, z tym, że no tego krycia jest tutaj niewiele, więc jak są jakieś zasienienia czy zaczerwienienia, które chcecie ukryć, on nie do końca sobie z tym poradzi. Chyba najbardziej go lubię, jak nałożę go właśnie na twarz i później troszeczkę tego korektora od N Y X, który też trafia do marcowych ulubieńców, to jest ta seria Bare With Me Concealer Serum. Te dwa kosmetyki pięknie razem wyglądają, bo tutaj jest troszeczkę większy, więcej krycia, więc taka niewielka ilość pod okiem sprawia, że moje oko wydaje się być bardziej rześkie, <laughs> obudzone. Tutaj mam wyrównanie kolorytu, kolorytu, zmatowienie, yy, rozmycie porów. Nie muszę przypudrowywać żadnego z tych kosmetyków, bo ten w mniejszej ilości pięknie pod moim okiem leży, ma takie mokre, zdrowe wykończenie.
Świetnie to razem wygląda. Yy, osobno też. Absolutnie. Mam jeszcze jeden korektor, o którym szybciutko wspomnę. To jest korektor od Pat McGrath Labs. To jest ten jej Sublime Skin Fetish Sublime Perfection Concealer. Ja mam go w odcieniu L trzy, to jest coś, co mam dzisiaj pod okiem. Oczywiście jest przypudrowany pudrem pod oczy od Pat McGrath również, natomiast z innymi pudrami też pięknie wygląda. Dosyć mocne krycie. Jeszcze jakiś czas temu powiedziałabym, że ma mocne krycie, natomiast w porównaniu do tego korektora od K V D Beauty, który mi się niestety nie sprawdził, no kryje troszeczkę gorzej. Tam jest jeszcze lepsza pigmentacja, ale mi to nie przeszkadza, ja nie potrzebuję, wiecie, sobie robić maski pod okiem. Pięknie leży i nie wysusza i nie wygląda sucho po kilku godzinach pod moim okiem, nawet jak jest przypudrowany pudrem o mak-, o matowym wykończeniu. Świetna formuła, bardzo łatwo, y, rozprowadzająca się. On mi zastąpił, znaczy może nie tak, nie zastąpił. Mm, ja już o tym mówiłam, że nie za bardzo przepadam za korektorami w płynie o matowym wykończeniu, bo one z reguły mnie nieładnie wyglądają po jakimś czasie. Jedynym korektorem o takiej formule, który toleruję, który lubię, jest ten korektor w płynie od Hourglass. Ten jeszcze ładniej na mnie leży, jakoś tak jeszcze fajnie się z moją skórą stapia. Świetna rzecz. Mm, ja ostatnio mam szczęście do korektorów, muszę przyznać. No oprócz tego korektora od K V D Vegan, bo tam było naprawdę źle. No ale zarówno ten korektor od N Y X, jak i ten od Pat McGrath, jak i ten od Shiseido. Świetne rzeczy. Bronzery do pokazania mam Wam dzisiaj dwa. Jeden to jest starowinka z kosmetyczki miesiąca, a drugi bronzer to jest nowość. Zacznijmy od starowinki, którą mam dzisiaj na sobie. To jest, moi drodzy, bronzer od Milani, ich Silky Matte Bronzing Powder w odcieniu zero jeden Sunlight. I tak, ja dzisiaj troszeczkę bardziej się świecę w tym rejonie, gdzie zwykle bronzer nakładam, bo tak jak powiedziałam, nałożyłam pod podkład bazę Hollywood Flawless Filter od Charlotte Tilbury. Natomiast ten bronzer pozostawia takie aksamitne wykończenie. Ta jego nazwa Silky Matte jest nie bez powodu. On jest matowym bronzerem, zdecydowanie nie rozświetlającym, może tak, bardziej takim delikatnie satynowym. Pięknie się rozprowadza, pięknie się aplikuje, pięknie się nosi. Ten odcień jest super, jest taki neutralny, bardzo w moim guście. I to jest taki bronzer dla leniuszków. O, bo ta pigmentacja jest bezpieczna, ta aplikacja jest bezproblemowa, można sobie, wiecie, miziać pędzlem i on zawsze wygląda dobrze, nawet nałożony na mokry policzek, na kremowe produkty, na nieprzypudrowany podkład. Ja przypominam, podkład pudruję tylko w strefie T. No i tutaj te boki twarzy są mokre z reguły. Pięknie się aplikuje na taką mokrą powierzchnię, nic się nie przykleja, super jest. Nowością, do tego kremową, jest, moi drodzy, bronzer marki Rare Beauty, bronzer w sztyfcie, to jest jej Bronzer Stick, po prostu. Chociaż one się jakoś tak inaczej nazywają. Warmth, coś, nieważne, nieważne. No bronzer w sztyfcie, ja mam go w, w odcieniu Happy Soul. Ja lubię kremowe formuły i Wy już o tym wiecie. I tutaj mam jakiś włosek z pędzla.
Piękny odcień, z tym, że to jest już ciepły odcień. On jest cieplejszy niż ten bronzer od Milani, ale ja nie mam problemu z takimi formułami. Jest bardzo taki przyjemny pod palcem, rozprowadza się, tu już jest więcej glow, więcej rozświetlenia jest, takiego zdrowego. On już zastygł. Tak, rozprowadził się bardzo ładnie, zastygł i tak będzie sobie siedział. Znowu bezproblemowa formuła. To jest formuła, którą można nałożyć bezpośrednio, bezpośrednio na policzek, zrobić sobie krechę pędzelkiem, czy gąbką, czy palcem nawet rozblendować i to się wszystko ładnie rozłoży. Doceniam łatwość aplikacji w kosmetykach, bo nie należę do chirurgów, wiecie, jeśli chodzi o budowanie sobie tutaj tego wszystkiego. Ja lubię, żeby było szybko, żeby było łatwo i żeby efekt był spektakularny. Jeśli poszukujecie dobrego bronzera w kremie, który jest łatwy w obsłudze i da spektakularny, lekko rozświetlony, bez drobin efekt, to ja serdecznie polecam tą serię, tą kolekcję, z tym, że tak jak sama nazwa, która jest na stronie Sephory tego produktu głosi, tam są tylko ciepłe odcienie. Są ciemniejsze, są jaśniejsze, ale one są wszystkie ciepłe, to są bronzery, to nie są sticki do konturowania, do budowania, do tworzenia cieni na twarzy, więc y, jeśli potrzebujecie czegoś chłodnego, to raczej nie z tego, nie z tej kolekcji, ale sam produkt w sobie super, ja go bardzo lubię. Dwa róże, po które sięgałam w tym miesiącu najczęściej, to są starowinki z kosmetyczki miesiąca, chociaż testowałam w miesiącu marcu i do tej pory testuję kilka interesujących rzeczy. To, co mam dzisiaj na sobie, to znowu marka Rare Beauty w moim ukochanym odcieniu Bliss. To jest odcień o wykończeniu matowym, z tym, że z racji swojej płynnej formuły on nie wygląda płasko, on nie wygląda sucho, jest mocno napigmentowany, więc tutaj naprawdę niewiele produktów wystarczy, żeby uzyskać zadowalający Was efekt. Trzeba to mieć na uwadze. Znowu formuła, którą można po prostu nałożyć na policzek i rozetrzeć. No teraz za, za mało nałożyłam. <laughs> Tyle to się nakłada na policzek, żeby tylko zróżowić sobie twarz, a nie żeby pokazać swatche. No ten odcień Bliss jest taką różowo, lekko brzoskwinką. To jest odcień lekko matowy, ale tak jak powiedziałam, nie płaskomatowy, bo jeszcze jest kilka odcieni z tej kolekcji, które mają takie stricte rozświetlające wykończenie, bez drobin. Są takie szkliste, mokre. Obie formuły tego różu zastygają. Ten odcień, ten odcień jest taki bardzo twarzowy, ja go bardzo lubię. W marce kosmetyków Shein, Sheglam jest Zamiennik tego konkretnego odcienia. Nie pamiętam, jak się nazywał tamten, chyba Hush Hush odcień. Podlinkuję Wam filmik z zamiennikami, który dla Was jakiś czas temu nakręciłam, gdzie właśnie swatchowałam te dwa produkty i mówiłam o, o zamiennikach. No ten jest fenomenalny. Zarówno formuła, jak i odcień. Bardzo lubię. I drugi kosmetyk, który trafia do ulubieńców, jest różem starowinką, to jest róż marki M A C. To są te róże Glow Play Blush. To jest taka bardzo miękka poduszeczka i on tutaj wygląda nudno, nieciekawie, tak bardzo beżowo. Odcień to jest So Natural i on jest właśnie taki naturalny. To jest taki róż, który ja nakładam, kiedy nie do końca wiem, jaki odcień różu będzie mi pasował. Kiedy mam wątpliwości, sięgam po to i to zawsze wygląda dobrze, bo to jest właśnie takie bardzo neutralne. No nie, nie wiedzieć czemu na kamerze tak lekko pomarańczowo to wygląda. W realu, że tak powiem, jest, bar- jest troszkę brzoskwiniowo, troszkę różowo, bardziej brzoskwiniowo niż ten róż od Rare Beauty, odcień Bliss. Super wygląda, super się aplikuje. Ja go lubię aplikować takim pędzlem. Hałas z Zoewy. To są te, te pędzelki, które mają dwie długości włosia. Ciapię sobie w różu, potem ciapię sobie na policzku. Gąbką też można, palcem też można. Kolejny z tych łatwych w obsłudze kosmetyków, które ja bardzo doceniam. M A C ostatnio wypuścił kolekcję, oczywiście kolejną limitowaną. O, mam wrażenie, że oni ostatnio tylko to robią. Kolekcje limitowane. I w tej formule różu jest taki jasno-różowy kolor. I on mnie kusił, ale to jest kolekcja limitowana, więc chyba po niego nie sięgnę. Sama formuła jest super, sam odcień jest super, polecam. Mały przerywnik, moi drodzy, mąż mi właśnie przyniósł soczek. Witaminkę C w formie naturalnej, żebym szybciej doszła do siebie. Były róże, były bronzery. Wychodzi na to, że pozostały nam... A, nie, może zanim przejdziemy do palet, bo mam dwie. Fenomenalny, bezbarwny żel. Znaczy on tutaj już w opakowaniu nie wygląda na bezbarwny, bo ja go wyciapałam. Wiadomo, troszeczkę podkładu zawsze się z tych brwi zbiera, później to wszystko pakuję do opakowania. On na początku jest bezbarwny. Żel do utrwalania, do układania brwi. Nie bez kozery, on się nazywa Super Glue Brow Styling Gel. Znowu kupiłam go chyba na Notino. Tak, na Notino go kupiłam, na notino kropka p l. I to jest żel, który mam wrażenie, że jest jeszcze mocniejszy niż twenty four Hour Brow Setter od Benefit, od tego żelu od My Secret, od żelu od Pierre René.
To jeszcze lepiej utrzymuje moje brwi w ryzach i dłużej. I nie pozostawia białego gluta, bo ja testowałam jakiś czas temu też, kupiłam sobie ten glue, brow glue od N Y X w takiej małej tubie z różowymi elementami i on pięknie te moje brwi utrwala, bo ja może od tego powinnam zacząć, wyjaśnić, czego ja oczekuję od takiego żelu. On ma mi te moje brwi utrzymać tam, gdzie ja chcę, żeby one były. Mają wszystkie iść do góry, mniej więcej, ale nie chcę ich przyklejać do mojej skóry. Nie lubię tego efektu. Nie podoba się on u mnie, może dlatego, że ja zbyt dużo brwiami pracuję. No teraz to wyglądam jak Breżniew. <laughs> Nieważne. Yy, pracuję i jak mam je przyklejone, to wygląda to po prostu nienaturalnie i sztucznie, więc ja lubię, żeby te brwi moje stały tam, gdzie chcę, żeby stały, w tym kierunku, w którym chcę, żeby one były, bez przyklejania. I on właśnie to doskonale robi. I tak jak zaczęłam mówić, żel od N Y X też to robi, pięknie utrzymuje, ale po kilku godzinach ja widzę, że na tych moich brwiach są takie białe, zaschnięte gluty. To się tutaj nie dzieje, na szczęście. Fenomenalny jest, naprawdę jest super. Przechodzimy do palet w końcu, bo mi się wydaje, że to już wszystko inne Wam pokazałam. Dwie, nie, nie dwie starowinki. Zacznijmy od starowinki, którą mam na sobie, moi drodzy. To jest Nabla Cutie Palette. Zero jedyneczka. Yy, tekturowe opakowanie, jest lusterko, macie sześć cieni, sześć bardzo nudziakowych, pięknych cieni. Te maty, ten, ten i nie ten, ten. To jest ta ich silikonowa formuła. Nie wiem dlaczego mm, później, jak zaczęli wypuszczać dodatkowe odcienie tej serii, bo na początku w tych Cutie Palette pojawiły się trzy, później zaczęli wypuszczać inne opcje kolorystyczne i te maty już nie były, nie są silikonowe, tylko są takie zwykłe. Nie mówię, że są złe. Natomiast te silikonowe, one wyglądają w opakowaniu, w opakowaniu, za szybko chcę powiedzieć, one wyglądają w opakowaniu, jakby były lekko satynowe, ale na powiece dają matowe wykończenie. Pięknie się aplikują, pięknie się rozcierają, trochę właśnie jak takie cienie kremowe. Leżą ładnie na powiece, nic nie traci na intensywności, jeśli chodzi o barwę, nic się nie zbiera w mojej opadającej powiece. Te błyskotki, te na środku są intensywniejsze. Tutaj macie taką perełkę, którą mam w wewnętrznym kąciku. Aplikuję je palcem, nie potrzebują kleju pod brokat, żeby utrzymać się na mojej powiece przez cały dzień bez zbierania się właśnie w tych moich zagłębieniach. Bardzo solidnej jakości produkt, bardzo moje odcienie i co prawda ja ostatnio na kanale miałam raczej inną paletę na oczach i tak będę zaraz o niej mówić, bo ona też trafiła do ulubieńców, ale poza kamerą bardzo często sięgałam po tą paletkę, najczęściej po maty. Tak wiecie, delikatnie właśnie z tym Maybelline Perfectorem na twarzy, z tym korektorem od nyx, zbudowanie sobie konturu oka tymi cieniami i byłam gotowa do drogi. Świetna, świetna, ona bardzo często ze mną jeździ poza miasto, bo właśnie jest taka kompaktowa, mam tu wszystko, czego potrzebuję, jest lustereczko, jest super. Inną paletą, którą właśnie na kanale bardzo często miałam na sobie, to jest nowość od Viseart, to jest ich... Miałam się spytać córki i się nie spytałam. Violet Étendue? Étendue? Oui? No? Okej. Okay. Jest lustereczko, które ja tutaj schowam, żeby Was nie raziło. Jest chłodno, jest różowo i fioletowo. Jest pięknie. Ja lubię formułę cienia marki Viseart. Mam jeszcze jedną ich paletkę Paris, Paris Edit i tak jak i w tamtej, tak i tutaj wszystko blenduje się samo. Wszystko blenduje się bardzo szybko, z pigmentacją nie ma problemów, nie muszę niczego kleić znowu na klej pod brokat. Mówię o błyskotkach. Utrzymują się, nie osypują się, nie zbierają się, dają spektakularny efekt, są bardzo łatwe we współpracy. Świetna rzecz. Moi drodzy, jeśli chodzi o moich marcowych ulubieńców, to ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do siebie zapraszam w środę i wtedy będzie tradycyjnie kosmetyczka kwietnia. Pokażę Wam kilka nowości, które już testuję. Pokażę też kilka starowinek, po które znowu bardzo chętnie sięgnę. O tym będzie w środę. Do zobaczenia. Na razie, pa.